To operacja Senat. Na sali jest już nowy marszałek, a jednocześnie chirurg Tomasz Grodzki. Specjalista od przeszczepu płuc ma dać demokracji nowy oddech.
To jest zwycięstwo demokracji.
Bez płuc nie ma życia i bez prawidłowej pracy Senatu nie ma normalnej debaty.
Przybywam ze Szczecina, ze świata medycyny,
Trzymając się tych medycznych porównań, nowy marszałek chce skończyć z legislacyjną zadyszką
gdzie nie tylko zarządzam 20-minutową przerwę w obradach.
po ekspresowym uchwalaniu ustaw Prawa i Sprawiedliwości.
Koniec z naginaniem konstytucji, koniec z naginaniem regulaminów Senatu. Zacznie się porządna praca legislacyjna.
Te same narzędzia w rękach innego chirurga.
Przystępujemy do głosowania i w tym momencie już nie powinno się zabierać głosu.
Bo co ważne, dotychczasowy marszałek Stanisław Karczewski to też lekarz.
Proszę się zgłosić do Biura Legislacyjnego.
Dlatego
Ale chirurgii ogólnej, więc jeśli operował, to w innym stylu.
Nieprawda, panie marszałku, mówię. Mówię, że nieprawda.
No i najczęściej w nocy.
Powinniśmy wiedzieć, jak się prowadzi obrady.
Co przypomniał w swoim pierwszym po wyborze wystąpieniu nowy marszałek.
Senat musi tylko i wyłącznie wrócić do swojej roli, czyli zamiast szybkiego prawa ustanawiać dobre prawo. Tak się składa, że ci, co mówili o budowie pomników, to niechcący pobudowali mury między ludźmi.
Czuję się nieco urażony, bo niezwykle dbałem o to, żeby wszyscy senatorowie Platformy Obywatelskiej mogli się wypowiadać, żeby mogli debatować i dyskutować. Nigdy nie ograniczałem czasu, nigdy nie wyłączałem im mikrofonów, więc szkoda, że tego nie pamiętają.
O nowy styl prac Senatu pytaliśmy przyszłego marszałka kilkanaście godzin wcześniej.
Czy to będzie po prostu taka zwyczajna kontra, taki antypis?
Nie. Przecież zwróci pan uwagę, że w Senacie również PiS jest reprezentowany.
Jeżeli ktoś myśli, że będziemy tylko rolą hamulcowego dla Sejmu, to jest w błędzie.
To jak pan sobie to wyobraża?
Rola Senatu jest opisana bardzo pięknie przez Frycza Modrzewskiego, czyli inne władze do szlachetnych uczynków pobudzać, od niecnych odwodzić, a emocje studzić.
Pięknie zabrzmiało, ale praktyka do tej pory wyglądała inaczej.
Powrót do czasów socjalizmu tak nie może być. Nie do przyjęcia. Triumf autorytaryzmu, też mam negatywną ocenę.
Mimo tego, że dzisiaj przegraliśmy bitwę, to jest początek końca PiS.
Może się okazać, że Tomasz Grodzki jako marszałek idzie na wojnę.
Napisałem mu dziś SMS-a. Tomek, Gratulacje, to jest twój czas, to jest kluczowy moment. To jest, złapaliśmy przyczółek obrony demokracji. Tomka rola będzie teraz ogromna i to jest nasze zachodniopomorskie zwycięstwo.
Znają się jeszcze z tamtego okresu.
Jestem asystentem Akademii Medycznej.
Sprzed prawie 20 lat, kiedy Arłukowicz, młody lekarz, startował w telewizyjnym show Agent. Grodzki jako doktor i wykładowca Pomorskiej Akademii Medycznej walczył o habilitację. Czasami pojawiał się na naszej antenie.
To jest problem publicznej służby zdrowia.
Obaj zaczęli karierę polityka od Szczecińskiej Rady Miasta, z tym, że Arłukowicz kadencję wcześniej z listy SLD. Teraz już w Platformie ręczy za starszego kolegę ze Szczecina, nowego marszałka.
Za kandydaturą Tomasza Grodzkiego 51 senatorów.
To jest najważniejsze miejsce dla opozycji w tej chwili. I to nie może być marszałek Senatu, który będzie piastował funkcję marszałka Senatu, tylko to jest prawdziwa bitwa. I on na tę bitwę rusza.
Czy ma do tego charakter i serce?
Jestem przekonany, że ma. Znamy się wiele lat. I gdyby pan mnie zapytał, czy ja gwarantuję za jego waleczność? Tak, gwarantuję za waleczność, bo jak obserwowałem, jakich pacjentów ratuje,
Witamy naszego pacjenta.
to waleczny jest bardzo, a to jest bardzo ważna cecha w polityce.
I tak trafiamy do szpitala, w którym wciąż pracuje profesor Tomasz Grodzki. W 1996 roku jako pierwszy chirurg w Polsce przeszczepił płuco, operuje do tej pory.
Dzięki panu profesorowi i jego zespołowi mogę z panią dzisiaj rozmawiać. Chyba większej rekomendacji nie mogę dać.
Tu nikt nie powie na temat Grodzkiego złego słowa.
Powiem tylko tyle, gdybym miała problem, czy ktoś z moich bliskich, na pewno chciałabym, żeby profesor Grodzki się nim zajmował.
Grodzki był tu dyrektorem przez 18 lat. Zainwestował, jak widać, w nowe sale operacyjne, a regionalny szpital w Szczecinie Zdunowie dzięki licznym transplantacjom stał się znany nie tylko w Polsce. Z drugiej strony za kadencji Grodzkiego szpital popadł w długi. Te bieżące wynosiły 25 milionów złotych, co niedawno doprowadziło do połączenia tej placówki ze szpitalem wojewódzkim i do sporu z nadzorującym w Szczecinie służbę zdrowia marszałkiem województwa.
Szanowni Państwo, witam wszystkich.
Ten marszałek i ten były już dyrektor to politycy Platformy Obywatelskiej. Ich konfliktowi przyglądali się politycy Prawa i Sprawiedliwości.
Tomasz Grodzki jest dobrym lekarzem, ale na pewno nie jest dobrym menedżerem i nie jest na pewno dobrym zarządzającym. Jeżeli ktoś doprowadza do upadku szpital poprzez inwestycje, to znaczy, że nie potrafi zarządzać.
Zbudowaliśmy przepiękne skrzydło z najpiękniejszymi salami operacyjnymi w Polsce. Ten dług wynosił około 1/5 naszego rocznego przychodu. Czyli patrząc na to, co jest teraz, to była kropelka.
Mam dzisiaj olbrzymią przyjemność, zaszczyt, honor przedstawić pani Małgorzata Jacyna-Witt. Zapraszam serdecznie.
Małgorzata Jacyna-Witt przegrała w ostatnich wyborach z Tomaszem Grodzkim bitwę o fotel senatora, ale swojego konkurenta z kampanii zna jeszcze z posiedzeń Rady Miasta.
Jest to absolutnie aparatczyk Platformy Obywatelskiej, człowiek, który jednoznacznie kojarzy się z Platformą Obywatelską i nie kwestionuje nigdy, ale to nigdy tego, co robi Platforma Obywatelska.
Co ciekawe, mimo tak krytycznej opinii Prawo i Sprawiedliwość, walcząc o większość w Senacie, chciało, jak twierdzi sam Grodzki, zwerbować go, oferując fotel ministra zdrowia.
Ludzie PiSu nie mają najmniejszych skrupułów. To, co dla nich wczoraj było dobre, dzisiaj jest złe, więc nie mam najmniejszych wątpliwości, że Tomek stanie się obiektem ataku, bardzo ciężkiego ataku, ataku hejtu, ale też takiej profesjonalnej, politycznej gry wokół niego, którą PiS z całą pewnością będzie prowadził, ale my za nim stoimy.
Tomasz Paweł Grodzki.
Tylko gdzie będzie stał sam marszałek? Dlatego kolejny raz pytamy go o styl i postawę.
Staram się znaleźć rozwiązanie nawet w najtrudniejszych sytuacjach,
Czy będzie pan rozmawiał z Prawem i Sprawiedliwością, rozumiem?
ale oczywiście, ależ naturalnie.
Nie tylko z senatorami, ale też z rządem.
Myślę, że będzie bardzo mocno opozycyjny w stosunku do rządu i będzie bardzo utrudniał współpracę rządu z Senatem.
Pierwsza próba może pojawić się dość szybko przy wyborze i zaprzysiężeniu nowych sędziów Trybunału Konstytucyjnego.
Stwierdzam, że Sejm
Ostatni Sejm zaproponował na kandydatów polityków PiS Krystynę Pawłowicz i Stanisława Piotrowicza.
Przychodzi do zaprzysiężenia i pan jest wzywany do Pałacu Prezydenckiego. Jedzie pan?
Nie wzywany, tylko zapraszany. Od tego trzeba zacząć. I szczerze panu powiem, przemyślę tą sprawę.
Zdaje pan sobie sprawę, że to jest takie chodzenie trochę po cienkim lodzie. Bo jak pan odmówi, to nieelegancko, jak pan przyjdzie, no to popiera władzę. Ciężko będzie się zachować czasami.
Ma pan rację, dlatego powtarzam, że będę podejmował decyzję za każdym razem indywidualnie. To jest tak jak w chirurgii. Do każdej operacji trzeba dobrać indywidualną technikę.
W ostatni weekend Grodzki był gościem na premierze w szczecińskim teatrze. Charakterystycznym gestem powstrzymywał gratulacje. Tak czy inaczej, to początek blichtru i celebry, które czekają nowego marszałka. Do tego liczne przywileje, jak chociażby ten.
Czy zamierza pan w takim razie korzystać z państwowej floty?
Z lotu. Z lotu.
Z lotu lub nawet z rządowych maszyn, bo przysługuje panu takie prawo.
Oczywiście, jeżeli interes Polski będzie tego wymagał, to polecę czy Gulfstreamem, czy kukuruźnikiem, żeby interes Polski zabezpieczyć. No, tak na to patrzmy.
Może się okazać, że pan będzie takim ministrem spraw zagranicznych opozycji.
Działania marszałka Senatu powinny być uzgadniane z ministrem spraw zagranicznych, aczkolwiek jeżeli się to nie będzie udawało, marszałek Senatu też ma pewne prerogatywy do prowadzenia działalności zagranicznej.
Już padła zapowiedź pierwszego lotu do Stanów Zjednoczonych, gdzie marszałek chce podziękować amerykańskim senatorom za wsparcie w obronie praworządności za rządów PiS.
Wolałbym, żeby zainteresowanie pana marszałka było inne, na rozwiązywanie tutaj problemów, nie jeżdżenie za granicę.
Przybył marszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej.
Działalność i polityka marszałka Senatu mogą się całkowicie różnić od tej prowadzonej przez marszałka Sejmu, rząd i prezydenta. Razem mogą się spotykać tylko na trybunach honorowych podczas ważnych uroczystości państwowych.
Uroczystości.
Obok siebie mogą się też pojawić ich orędzia w telewizji rządowej.
Szanowni Państwo.
Maksymalnie 10 minut bez przerywania w TVP. Kiedyś przywilej polityków PiS, teraz również opozycji.
Gdyby się pan uparł, to właściwie codziennie może pan wystąpić na antenie TVP.
Ale wtedy orędzia by podlegały pewnej inflacji. Orędzie to jest ważne przesłanie najczęściej do narodu.
Kiedy by pan skorzystał z tego prawa do orędzia?
Z całą pewnością w trakcie procedowania tak zwanych ustaw ustrojowych, gdzie tysiące ludzi protestowało.
Kiedy Prawo i Sprawiedliwość w trybie ekspresowym przeprowadzało zmiany w sądach, senator Tomasz Grodzki używał mocnych słów.
Senat 14 lipca 2017 przywrócił PRL.
A z okien Senatu zagrzewał protestujących wokół parlamentu.
Senat walczył jak mógł siłami opozycji, ale takiego orędzia marszałka Senatu brakowało. Ja bym je wtedy ewidentnie wygłosił.
Ale ono napędzałoby tłumy na ulicy?
Nie no, niech pan nie żartuje. Polska jest naszym wspólnym domem.
Ale takie orędzie byłoby w kontrze.
<clears throat> Tak, ale ja nigdy... No skąd pan wie, że byłoby w kontrze? To jest w tej chwili spekulowanie. Natomiast
Ta krótka wymiana zdań pokazuje, w jak trudnej znalazł się roli.
Czy przyjmuje funkcję marszałka Senatu?
Dziękuję.
W której łatwo może się pogubić.
Bo tu Sejm, tu Senat, tutaj Prawo i Sprawiedliwość, tutaj opozycja.
Opozycja chce, żeby marszałek zahamował PiS.
Prawda. Tylko jeżeli
PiS chce, by marszałek współpracował z rządem i każda ze stron twierdzi, że działa na rzecz Polski.
muzyka brzmi harmonijnie, jeżeli wykorzystuje się zarówno klawisze czarne, jak i białe.
Piotr Świerczek, TVN24.